Obecny u nas w studio wybitny polski działacz państwowy dokonał sensacyjnego odkrycia, dzięki któremu węgiel w Polsce będzie mógł stać się odnawialnym źródłem energii. Panie ministrze, proszę przedstawić swój plan.
Ano ciekawa sprawa, bo przy kopalniach rosną wielkie hałdy niesprzedanego węgla. Górnicy się na to burzą, bo chcą fedrować, wydobywać, zarabiać, sprzedawać, a nam bardziej się opłaca kupić węgiel z Donbasu albo nawet i z Nigerii, z Afryki. Więc pomysł jest następujący. Niech górnicy fedrują, wywożą na ziemię, a potem to trzeba znowu wsypać do kopalni i znowu trzeba fedrować na ziemię i znowu wsypywać tak w kółko. Po pierwsze, będzie ekologiczne. Po drugie, górnicy będą mieli płacę. Po trzecie, górnicy będą mieli godziwą pracę. A po czwarte, będzie ekologicznie. No i dalej będziemy dotować górnictwo z niemiłosiernie ściąganych podatków. Chciałbym podziękować pewnemu posłowi opozycji za podesłanie nam tego projektu. Myślę, że to jest zaczyn do naszej wspólnej współpracy. Dziękuję, pozdrawiam wszystkich z Górnego Śląska.
Dziękujemy za wypowiedź.